Mamy dobrą wiadomość dla wszystkich melomanów z Małopolski. Capella Cracoviensis rozpoczyna ścisłą współpracę z krakowskim Teatrem imienia Juliusza Słowackiego.
Ja z największą radością przyjmuję ten fakt, że Capella Cracoviensis, znana przecież w całej Polsce ze swojej historii, ale też ze swojego poziomu artystycznego, będzie na bieżąco współpracować z Teatrem Juliusza Słowackiego, ponieważ nie mam co do tego wątpliwości, że poziom artystyczny tych wydarzeń, które realizuje Teatr Słowackiego, będzie wyższy i ciekawszy.
Istniejąca od 50 lat polska orkiestra nie miała swojej stałej siedziby w Krakowie. Teatr, zapraszając kapellę w swoje progi, zyskuje ważnego partnera artystycznego i repertuarowego.
Nie łączymy instytucji, broń Boże, ale łączymy działania, łączymy idee, tak jak to powinno być robione, czyli w nowoczesny sposób. Każdy zyskuje, nikt nie traci, a tak naprawdę zyskują widzowie i melomani, czyli kapela będzie miała jedno stałe miejsce, swoją siedzibę, jaką jest Teatr Słowackiego, w której będzie regularnie koncertować. Będzie to koncertowanie repertuarowe, które również będzie prezentował i sprzedawał Teatr Słowackiego. A my zyskujemy fantastyczną orkiestrę i niesamowite poszerzenie naszej oferty programowej.
Współpraca obejmuje m.in. regularne występy Capelli Cracoviensis oraz koncerty dla dzieci, które pozwolą najmłodszym na obcowanie z muzyką klasyczną.
Gramy muzykę klasyczną od renesansu do wczesnego romantyzmu, mniej więcej na historycznych instrumentach, w sposób zgodny z historycznymi praktykami wykonawczymi, oczywiście na tyle, na ile pozwala wiedza na ten temat. W każdym razie przywracamy do życia albo przypominamy wszystkie te arcydzieła, które zbudowały naszą kulturę.
Pierwsze koncerty zaplanowano już na 23 i 29 dzień lutego. Szczegóły można znaleźć na stronie Teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie.